Puppy dog!
O, mamy to! Tak jest, Thundergun, dziwko! <laughs> Pięknie! Kurwa, pięknie! Ale macie przejebane! Przejebane! Banger alert! Tylko że ja też znam walki z wami, ja wiem, że zaraz ja mogę mieć przejebane. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MrM, a to jest kolejny odcinek gry, w zasadzie trybu zombie do gier Call of Duty. Jak widzicie, dzisiaj już zaczynamy tryb zombie w grze Call of Duty Black Ops 1. Czyli w sumie w tej najbardziej przez wielu uwielbianej odsłonie zombie. Moi kochani, mamy 11 map, Kino der Toten 5 operacja. Mamy 4 powroty bardzo ciekawe, mianowicie Nacht der Untoten i tak dalej, ale to zostawimy sobie oczywiście te 4 remastery na sam koniec Black Ops 1, bo zaraz po operacji Sztywniak zabierzemy się za Ascension, Call of the Dead, Shangri-La i Księżyc. No ale zaczynamy od mapy Kino der Toten. Tutaj się będzie troszeczkę też rzeczy zmieniało. No przede wszystkim bronie się zmienią, bo Call of Duty Black Ops 1, akcja Call of Duty Black Ops 1 ma miejsce w latach 60., z tego co ja pamiętam, tylko w 60., więc są tutaj trochę nowocześniejsze bronie. Oczywiście jest też sporo broni z II wojny światowej. Sama mapa Kino der Toten miała się pojawić w World at War. Zresztą w World at War miały być jeszcze 3 mapy zombie poza tym, co mieliśmy. Miało być Kino, miało być Coast i miało być Paris. Ale każda z tych map przeszła małe renowacje i została dodana do Black Ops 1. Będę na bieżąco mówił, tak czy siak. Zaczynamy Call of Duty Black Ops 1.
Yep, just as I suspected. We need to get the power on.
Najważniejsza zmiana, jaka jest między Black Ops 1 a World at War, to to, że tutaj również są perki. Tutaj również jest perk, który się nazywa szybkie Quick Revive, szybkie ożywianie, tylko że tutaj to działa trochę inny sposób, bo w World at War działało to w ten sposób, że jeżeli stoimy nad naszym powalonym kolegą, to my go reanimujemy szybciej. Tutaj kosztuje to tylko 500 punktów i kiedy gramy solo, zombie nas powalą, to dostajemy jeszcze jedną szansę.
Tastes like fermented herring dipped in cat piss.
Możemy 3 razy się napić tego perka w ciągu gry, czyli możemy 3 razy paść w ciągu gry, no czwarty będzie wtedy śmiertelnym. Więc to zupełnie nam zmienia grę w zombie. Tutaj zupełnie inaczej to wszystko wygląda.
Bo dzięki temu będziemy mieli troszeczkę więcej właśnie szansy.
You have no chance, bone monkey.
Nie będzie tak, że o, padniemy i już koniec, finito. Nie, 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 tutaj mamy jeszcze szansę się odrodzić, szansę, że tak powiem, właśnie się, no, zyskać, no, bo dostajemy po prostu kolejne szanse i to jest bardzo dobre, to nam dużo pomoże. Oczywiście, tak jak mówiłem w World at War, tak i tutaj myślę, że ustalimy sobie taki limit rundy do 15. Czyli jak dojdziemy do rundy 15 i nie będzie ona specjalna, no to po prostu kończymy grę tak, żeby było, no tam popełniamy sudoku, żebyśmy po prostu mieli rundę 15 końcowo, żeby po prostu to za długo nie trwało. No chyba że coś się takiego wydarzy, że nie pokażę wam, nie wiem, wszystkich funkcji na mapie, ja będę coś chciał bardzo, to wtedy może ewentualnie warunkowo, ale rzadko kiedy takie rzeczy, myślę, będą miały miejsce. Zombie w Black Ops 1 są troszeczkę silniejsze, znaczy troszeczkę cięższe do pokonania.
Die, you undead flesh addict!
No przede wszystkim one atakują w ułamku sekundy, jak się tylko do nich zbliżymy, co zresztą widzieliście przed chwilą na załączonym obrazku. Więc są na pewno bardziej inteligentne. Nie klipują się tak z graczem, jak miało to miejsce w World at War, bo w World at War to bardzo często doprowadzało do śmierci, ale też często pomagało. No na przykład w Shinonumie to mnie zabiło, tam na tej piątej rundzie, a w Der Riese mi to pomogło bardzo. Tam w jednym momencie. Więc tak, Kino der Toten, jak mówiłem, miało być World at War, ale tam ciężko, nie pamiętam już dlaczego to w koniec końców zostało przeniesione na Black Ops 1. A, bo było już zbyt blisko premiery Modern Warfare 2.
I'm out of juice.
Więc zostało to po prostu przełożone na Black Ops 1, no i stosunkowo ulepszone też.
Nasty squirt!
Dobra, jakieś 3000 nam się przydadzą punktów.
Shoot 'em up!
Więc jeszcze troszeczkę tutaj, aha, no na razie musimy chwilę poczekać, aż się runda zacznie, wtedy będziemy mogli budować bariery. Dokładnie.
Knee deep in zombie shit with no ammo.
Nowy typ zombiaków się tutaj na pewno pojawia na tej mapie.
Glorious.
Nowa, cudowna broń się też pojawia, która zostanie z nami na bardzo długo. Dobra, mamy 3120. Jest sporo nowości. No teraz na ścianach nie ma jakichś Kar 98K, tylko jest M14 na przykład.
Hey, player!
Otwieramy drzwi.
I need more ammo or we're going down!
I... Aha, dobra, nie, nieważne. A, tu jest nowy perk, właśnie, tu jest nowy perk Mule Kick. Mule Kick kosztuje 4000 punktów i daje nam to, że po prostu możemy mieć 3 bronie, a nie dwie.
Little gun, lots of holes.
Ale jeżeli nas zombie powalą, a my mamy tę szybką reanimację, to tracimy wszystkie perki, co w tym przypadku oznacza też, że tracimy broń. Bardzo często być może ulepszoną broń, więc to jest też ryzykowne, żeby to brać. Mamy MP40, jest tutaj to bardzo dobra broń na tej mapie do pewnego momentu. Do pewnego momentu jest bardzo dobra, a później nawet ulepszenie jej za dużo nie pomaga.
Kino der Toten, tak, tutaj, o Jezu, 42 runda chyba, czy jakoś tak, to jest mój rekord. No i właśnie tutaj najbardziej się zwraca uwagę na jedną rzecz na wysokich rundach w zombie, mianowicie tutaj jest straszny brak amunicji w pewnym momencie.
It's more dead here than a goth party!
W pewnym momencie tak bardzo amunicji brakuje, że to może być duży problem.
Sure, leave it up to me to kill them all!
Psy zombie są łatwiejsze, nie są tak zbagowane jak na przykład na Der Riese, bo wtedy mnie pokonał 3 strzałami na Der Riese w poprzednim odcinku. No a powinien tam chyba 6 czy 7, jak miałem Juggernauta. Więc tak, no jest dużo, dużo, dużo dobrych poprawek i generalnie te zombie z Black Ops 1 są takie najbardziej pamiętne, najlepiej się zapisały w pamięci graczy. Właśnie te zombie z Black Ops 1, bo wtedy był na nie po prostu największy boom. Te mapy też były takie wtedy, każda coś nowego wprowadzała. O właśnie, z nowych rzeczy mamy tutaj też wieżyczkę. Wieżyczka jest automatyczna, 1500 płacimy, ona zabija tam wszystkie zombie dookoła, tylko nie dostajemy za to punktów. To jest problem. No ale na wysokich rundach właśnie jak nie mamy amunicji, no to jak znalazł. Chociaż chyba wtedy nie dostajemy też z nich power-upsów. Power-upsy są wszystkie te same co były. O, jak na przykład tutaj mamy instakill, ale teraz instakill, zabicie załóżmy nożem na instakillu daje nam 140 punktów, a nie tam 120 chyba, czy 110, jak to było w
Motherless flesh addict! Eat my blade, maggot sack!
poprzednich mapach.
Taste this, bone junkie!
Także tutaj się to o wiele bardziej opłaca.
I'm gonna do a jig on your insides, freak bag!
Tutaj się to o wiele bardziej opłaca. Jak mówiłem, nie będę robił easter eggów, które mogłyby nam pomóc fabułę pchać do przodu, bo od tej właśnie mapy fabuła już tak, no, przyspiesza.
Motherless flesh addict!
Fabuła już tak bardziej przyspiesza, co ja tu mogę dużo mówić. Może kiedyś sobie zrobimy jakiś odcinek, w którym trochę objaśnię, na czym ta fabuła w ogóle tu polega. No bo teraz nie czuję się na siłach, żeby muszę sobie najpierw wszystko przypomnieć, żeby nie było tak jak na live'ie, że mi się mieszały tam postaci, fragmenty, momenty, mapy i tak dalej.
Need some more ammo?
Ja musiałbym sobie to mocno przypomnieć, żeby fabułę zombie to taką z Black Ops 1 wam ładnie tutaj podać. Czy będzie runda z psami? Nie, będzie normalna runda, to ja normalnie otwieram te drzwi. Tak jest. I tu kolejne. No i dobra, pozbieramy tak, no myślę, kilka ładnych tysięcy. Jak uruchomimy prąd, otworzy się kurtyna, rozsunie się kurtyna i będziemy mieli dostęp do Juggernauta, więc 2,5 tysiąca punktów na pewno nam się przyda. No ale też mam nadzieję, że gdzieś się pojawi w końcu Random Box. On jest na tej mapie bardzo losowo, to nie jest tak, że jest w jednym jakimś konkretnym miejscu.
I should get twice the points for that shot!
No nie, no tu trzeba go znaleźć. O Jezu, ile ich tam idzie. Tu mogę się odwrócić, mogę się odwrócić.
Kicking ass and getting paid.
Two of my favorite things.
Ale żeby też za długo nie szukać, to ten random box się pojawi tutaj na mapce. W formie zapalonej żarówki. Dobra, weźmy Max Ammo, jeżeli można. To się nam bardzo przyda.
Dropping zombies since 1945. Hoorah.
945.
Look out, freak bag! I fight back!
Czy tu z boku nic nie szło? Nie, ale to był ostatni zombie. Czy będzie teraz runda specjalna? Bo jak to będzie runda specjalna, to otwieramy to. Jak nie, no to się jeszcze tu wstrzymamy. Runda specjalna, dobra. Otwieramy zatem kino. Wszystko się tu rozsuwa.
Oh, great.
Będziemy musieli iść...
This again.
Okej, tu mamy scenę, czyli w to miejsce. Więc tutaj musimy iść, żeby znaleźć... O! Kurwa, Boga w sercu!
Damn, that was hot!
Dawaj.
Down, boy!
O nie, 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 w to samo miejsce się pojawił. O, dwóch idzie teraz. Dobra. Zajebiście, 4800 punktów. Kupujemy oczywiście Juggernauta i zaraz zobaczymy nowy rodzaj zombiaków.
Ammunition on the house!
Będą to zombie nowa, bo ten, kto z was kojarzy fabułę Black Ops 1, oczywiście pojawiła się na moim kanale, to wie, że tutaj jest coś takiego jak gaz Nowa 6. No i te zombie tutaj tym gazem Nowa 6 będą jebać. Dobra, tu mamy broń losową, random boxa, dawajcie.
I hope they're ready to get a gut full of slugs.
Bardzo dobrze nam się trafiło, właśnie chciałem powiedzieć na początku, jeszcze zanim zalosowałem, że w tej grze, ta gra jest znana z tego, że tu jest... O! Że tu... <laughs> No i myślę, że to jest... O nie! O kabu, o fuck, o kurwa, o fuck, o fucking fuck. Dobra, weźmy to. No, bo się nie wysłowię. Chciałem powiedzieć, że ta gra jest znana między innymi z tego, że w skrzynce jest tutaj wiele chujowych broni.
More shit to kill with!
Jest RPK, która jest dobrą bronią. Jest Galil, który jest dobrą bronią. AUG, Komando, HK, FAMAS. I się kończą dobre bronie. Ale ja wymieniłem, możecie powiedzieć, że no to wymieniałem z 6 broni. No właśnie, z 6 broni. Tych broni tu jest jakieś kurwa 30 czy 40. Więc tak naprawdę szansa na trafienie jakiejś fajnej, dobrej broni jest niska.
You keep coming, I'll keep killing.
Jest bardzo niska. Tak samo jak niskie są nowe zombie, które tutaj lezą. Niskie też są obrażenia od nich, ale jak ich jest dużo, to mogą być kurwa problematyczne.
You have no chance, bone monkey. Rag chopper, lay off the sauerkraut, man!
Jak je zabijemy, to wybuchają właśnie tym gazem. Ten gaz nas oślepia. Dokładnie. Ale też może zamordować pobliskie zombie. Jeżeli jakieś zombie idą koło zombie z gazem Nowa i eksplodują mu w twarz, no to giną wszyscy, kurwa.
Dobra, losujmy. Losujemy. Zresztą zobaczmy, jakie tu bronie są. Małpka. Ej, bardzo dobrze, bardzo dobry ten wysyp dobrych broni, bo tutaj HK, który jest mega.
Monkey, it's just about party time for you!
Tutaj małpki. No i się skończyło. Spectre nie jest najgorszą bronią. Ale też nie jest dobrą bronią. Dobra. Ja myślę, że możemy powoli troszeczkę zbierać na ulepszenia HK.
Die, you undead flesh addict!
No bo skoro mamy grać tylko do 15 rundy, to też nie ma tutaj co szukać jakichś no, super broni. Właśnie, cudowną broń bym chociaż chciał wylosować. Cudowną bronią na tej mapie jest Thundergun. Thundergun strzela, kurwa, taką chmurą, takim powietrzem. Po prostu strzela potężnym ładunkiem powietrza, który wypycha wszystkie zombie w cholerę daleko. Uruchomiliśmy teleporter. Najpierw tutaj, później tam na tej stacji łączenia. A teraz możemy się przeteleportować. Za darmo tym razem, nie 1500 punktów. Możemy się przeteleportować i tam jesteśmy teleportowani. W tamten rejon. I tam też jest maszyna do ulepszania broni, która niezmiennie kosztuje 5000 punktów. Więc na razie nie mamy za bardzo z czym tam lecieć. Plus też może jakieś fajne bronie by się nam trafiły. Nie miałbym nic przeciwko. Dobra, dostajemy jakieś tam małe obrażenia, ale z racji tego, że... No i właśnie to jest problem z moim klaczowaniem, z moją taktyką, o której wam tyle razy mówiłem, no bo część zombie jest na ziemi, część zombie tutaj lezie, no i tak krzywo trochę strzelać.
Freak bag, I fight back! You undead flesh swords!
Urwa! Jezu, jeszcze pies mnie przestraszył.
Eat it, you nasty squawk!
Pojebana ty jesteś. Dobra, mamy Carpenter, to nam trochę zamknie tutaj okolice. Słuchajcie, skoro my mamy...
K to the I to the A, zombie!
Potrzebujemy punktów, to może zdobądźmy te punkty w najlepszy możliwy sposób, czyli nożem, bo tym najwięcej idzie, 140 za każdego zombiaka.
Take Dempsey, your worst nightmare! Die, die!
Gdzieś tu zaraz powinny być psy. Okej, tu już nie będzie ich. Tu mamy też nóż Bowiego, nie pokazałem wam go na poprzedniej mapie, bo kurwa nie zdążyłem.
Those things need to see the sunshine every once in a while.
Ale jak będziemy mieli troszeczkę luzu, to pokażę wam na tej mapie.
Blood-sucking gutter slugs are going out Dempsey style!
Dobra, możemy go nożować, myślę.
You have no chance, Bone Monkey!
Ósma runda za nami, dziewiąta się zaczyna. Naprawdę, ta 15. runda to jest tak troszeczkę, no... Tak mogło być nawet trochę dalej. Szczególnie jeżeli są rundy specjalne, to wtedy to leci bardzo szybko. No ale dobra, na razie zostańmy przy naszym postanowieniu. Może w Black Ops 2 to zmienimy, bo do rundy 15 na niektórych mapach nie będziemy w stanie pokazać wszystkiego. Tak mi się wydaje, chociaż może... Może się uda, tylko będzie się robiło speedrun wtedy. Zobaczymy. Ziomeczku.
They don't hold together so well, do they? <laughs>
Dobra, lecimy dalej przed siebie. Wiecie co? Biegnijmy z lżejszą bronią, bo jesteśmy bardziej mobilni. Odwracamy się wtedy z cięższą bronią i robimy rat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 a. Najpierw zabijmy trochę zombinowa. Zajebiście.
Time to do the death dance, baby!
Mamy małpkę, więc nawet jakbyśmy padli i byśmy musieli sobie kupić perk właśnie na odrodzenie, to możemy małpkę rzucić.
Die! Right!
I... A właśnie, jak działa małpka? To ja wam pokażę może, jak działa małpka. Małpkę rzucamy przed siebie. Małpka się już pojawiła na poprzedniej mapie, ale no nie pokazała mi. Małpka przywołuje pobliskie zombie. One nie atakują nas, tylko idą do małpki. I wybucha, morduje wszystko, co tam się znajduje.
Awesome!
A przynajmniej wszystko, co jest podatne na szybki mord.
Freak bag, I fight!
Dobra, tu jest Kabum. Kabum mnie trochę średnio obchodzi. Ja bym zabił jednego.
Die, you undead flesh addict!
Dobra. Ja bym jeszcze raz zalosował i się najwyżej przeteleportował na początku następnej rundy. Chyba że będzie to runda z psami. Bardzo możliwe, że to będzie runda z psami. I co mamy, co mamy, co mamy? Dobra broń, proszę. Kurwa, fal jest dobrą bronią. Ale ja liczę na coś lepszego.
You have no chance, bone monkey.
Fal jest dobrą bronią do strzelania headshotów. Dobra, zobaczmy, czy będą psy, czy będzie... Jak będą psy, to jeszcze raz idziemy losować. Idziemy jeszcze raz losować. W takim razie to zdobędziemy punkty na początku następnej rundy i lecimy ulepszać.
Time to put you down, puppy dog!
O, mamy to! Tak jest! Thundergun, dziwko! <laughs> Pięknie! Kurwa, pięknie!
Like you're gonna hump!
Ale macie przejebane! Przejebane! Banger alert! Tylko że ja też znam walki z wami, ja wiem, że zaraz ja mogę mieć przejebane. Kochani, mamy Thunderguna. Nie można go ładować, więc musimy go opróżnić. Dokładnie. Tutaj weźmy. Kurwa, mamy... Ja pierdolę, pięknie, dobrze. Ulepszamy HK, zbieramy punkty i ulepszamy Thunderguna.
Ammunition on the house!
Ale zajebiście się nam trafiło, ja pierdolę. Cieszę się, że się udało nam to pokazać. Dobra, smażymy. Nie chciało mi się z nimi nawet walczyć i mamy tutaj 30 sekund na cokolwiek.
Pack a punch, just like
Tutaj czas się odlicza. Mamy 30 sekund, możemy ulepszać.
about time!
Możemy też na przykład wskoczyć tutaj w okno i rzucać granatami w zombie, które stają w jednym miejscu. Obok zresztą mamy granaty do kupienia, tylko że za 250 punktów ja mam już.
Gotta give him credit, he's not about to quit!
Hey, zombies, you're dying over here!
Doskonale. Tylko że trzeba uważać, że później...
Hey, zombie, what time you got there?
O nie, Max Ammo! Ale dobra, miałem dopiero co Max Ammo, nieważne.
Oh, sorry.
Tylko trzeba uważać, bo właśnie, jesteśmy teraz teleportowani albo do domu, albo w losowe miejsce. Do domu, znaczy no w sensie na spawn point, bo jesteśmy czasami teleportowani jeszcze w losowe miejsce i tam możemy szybko szukać jakiejś kasety. Kliknąć kwadrat i wtedy podniesiemy ją.
I think I just sent that thing back to 1946.
Mam nadzieję, że jak jeszcze raz się przeteleportujemy... U, jaki piękny, ulepszony karabinek. Jak się jeszcze raz przeteleportujemy, to wierzę, że będę mógł wam to pokazać.
The I to the A, zombie bitch!
Doskonale.
You like that, creepy crawler?
Dobra, na razie idzie nam tutaj to całkiem sprawnie, więc chyba nawet nie musimy ze spawn pointa iść.
Let's go.
Teraz nie możemy teleportować się od razu. Od razu po tym, jak tutaj to robimy, jak po tym, jak ulepszymy broń. Musimy chwilę odczekać. Musimy chwilkę odczekać, żeby teleporter się ochłodził. Tam zresztą jak podejdziemy zaraz, to będziemy mieli, że teleporter jest w trakcie chłodzenia. Hihi. <laughs> Znaczy no bez hihi. <laughs> Więc tak, więc możemy teraz na to poczekać. Ogólnie właśnie chciałem nóż Bowiego może jeszcze, ale nie zdążymy teraz. Nóż Bowiego, Speedcola i ulepszenie Thunderguna, czyli łącznie 11 tysięcy potrzebujemy. Wiem, jak to brzmi, ale to nie jest wcale tak odległy plan. O kurwa, jak mnie zacięły, ja pierdolę.
Someone want to help me out here?
No to trochę więcej nam się przyda jeszcze punktów, bo trzeba będzie kupić Juggernauta, trzeba będzie kupić... W chuj. Dobra, małpa pierwsze, co rzucamy?
Don't worry, just tripped.
No i hej, halo. Dobra, lecimy teraz tutaj kupić pierwszego perka. Lecimy kupić znowu odrodzenie.
You have no chance, phone monkey.
Nie zgadniecie po co, żeby się odrodzić.
Reach from me, Jugger girl.
<laughs>
Hoorah.
No można powiedzieć, że zaczynamy od zera. Potrzebujemy 11 tysięcy. Luźna prośba. Przelewajcie donatami.
Tastes like fermented herring dipped in cat piss. Ugh.
Dobra. Uzbierajmy tutaj. To nie jest najlepsza broń. Thundergun, który teraz trzymam, nie jest najlepszą bronią, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów, bo patrzcie sami, ile za nich dostaniemy.
Okay, whoa, that was badass!
No kurwa, z 300, 200, no nie wiem, jakoś bardzo mało. Thundergun jest bardzo pomocny, jeżeli chodzi o jakąś... O kurwa, jeszcze...
You nasty squag!
O jest. No to raczej wątpię, żebyśmy...
Kaboom!
Super, jeszcze 10 tysięcy. Thundergun jest pomocny, jak chcemy uciec przed przeciwnikami. Na przykład gdybym tam biegał tak jak powinienem, czyli z Thundergunem, to by się nie stało to, co się stało. No ale niestety, padliśmy. Duży cios dla naszego budżetu.
No dobra, najbardziej dla mnie potrzebna jest teraz no, nóż Bowiego, żeby wam go pokazać. I ulepszanie Thunderguna. Te Speed Colem to możemy sobie zostawić ewentualnie na koniec. Ewentualnie. Jak będziemy potrzebowali tak bardzo.
Thank you. Drive through.
A jedna z rund będzie rundą z psami, no ale jak mówiłem, jeżeli 14 albo 15 to będzie runda z psami, no to po prostu robimy jeszcze jedną rundę wtedy dodatkowo. Inaczej, jeżeli 15 będzie rundą z psami, to robimy jeszcze raz rundę 15. Jeżeli 14 będzie rundą z psami, no to wtedy robimy 15. Gdyby na przykład 14 i 15 nie były rundami z psami, no to wtedy po prostu zaczynamy 15 rundę, dajemy się pobić, kończymy grę.
You have no chance, bone monkey.
Nam tam nie jest nic potrzebne do szczęścia ta 15. No chyba że naprawdę jeszcze nie zdążę nawet do tego momentu wtedy ulepszyć
Fuck me, that smells!
Thunderguna ani nic. No to wtedy możemy sobie jeszcze troszeczkę pozwolić. Dobra, zbierajcie się w grupkę. Kurwa!
Woo, what a blast!
No won! Jak mówiłem, jeżeli biegamy, próbujemy zabrać grupę, to biegamy z bronią, która szybciej zabija zombie. Czyli w tym przypadku Thunderguna. No jak już mamy tę grupkę, to się wtedy odwracamy ewentualnie i walimy tą bronią, która jest dla nas bardziej punktogenna. W tym przypadku jest to niewątpliwie haka. Dobra, tu chyba nie powinien nikt nam zaskoczyć.
Dropping zombies since 1945.
Że te zombie na dole są szybkie. Mój pies się znowu obudził. No ciężko, ciężko jest generalnie.
Die, you undead flesh addict!
Ogólnie mam wrażenie, że Black Ops 1 jest... No dobra, World at War jest najcięższe, ale z tych nowszych, z tych właśnie bardziej przez graczy lubianych Call of Duty, to chyba mi się wydaje, że jednak mimo wszystko
You keep coming, I'll keep killing. A to the I to the A, zombie bitch!
to Black Ops 1 jest cięższy. Ale Black Ops 1 ciągle każdy gra.
Blood-sucking gutter slugs are going out Dempsey style!
Dobra, słuchajcie, co będzie na 14 rundzie? Bardzo chciałbym wiedzieć, czy to będzie jakaś runda z psami, runda specjalna, czy coś. Runda z psami, czyli robimy rundę 15 do końca, kochani.
I ain't gonna be any puppy's chew toy!
Dobra, to zabijmy psy i się przeteleportujemy może na następnej rundzie, jeżeli będziemy mieli już te 5000. Wydaje mi się, że będziemy mieli. Jest tu generalnie też taki fajny glitch. Jakoś jak się tutaj na deskach zawiesimy, to psy nas nie atakują. No ale ja się nie zawiesiłem odpowiednio.
Whoa! It just blew up!
Generalnie jakoś jak tak usiądziemy dobrze w dobrej pozycji tutaj na tych deskach, to psy nas nie atakują, tylko stoją w jednym miejscu i się przyglądają. Kurwa.
Bad doggy!
Stojmy w jednym miejscu, bo na razie tak biegamy jak kurczak bez głowy. O, nie, nie, nie pozwalam. Dobra. Mamy 5000 na ulepszenie. Nie mamy jeszcze 3000 na nóż Bowiego. Es ist nicht gut. Ale spokojnie, wszystko w swoim czasie. Na tej rundzie na pewno nam się uda.
Woo! More shit to kill with!
Na rundzie 15. No i dobra. Jak będziemy gotowi, to musimy użyć teleportu. Dwa, dobra, od razu używaj, bym się przestraszyłem. Dobra.
Wait, we are keeping score?
Wrzucaj to do ulepszenia. Kurwa, ja Wunderwaffe nie zdążyłem na poprzednim odcinku ulepszyć.
I need to find some lead or I'm gonna get bored here!
Ja nie wierzę. Dobrze, że tam chociaż jakąkolwiek broń udało mi się ulepszyć.
I guess he needs to get blowed up again.
Ale nie, spokojnie, że tak powiem. Wunderwaffe tutaj też wraca, co nie? Więc to też będzie
Blow him to high hell!
możliwość ulepszenia.
Not a chance, bone maggots!
I 3000 punktów już teraz mamy. Czyli te punkty, które są nam potrzebne do noża Bowiego. Teraz skupmy się. Jesteśmy w domu. Szukamy, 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 szukamy. No nie było niestety. Czasami nie ma. Czasami jest taka kaseta, bierzemy kwadratem i wtedy wkładamy ją do projektora, jeżeli następnym razem się teleportujemy. Z tego projektora leci nam film instruktażowy, nazwijmy to, ale mówiący nam co nieco o fabule zombie. Mamy ulepszonego Thunderguna, teraz to jest Zeus Cannon.
Think I just sent that thing back to 1946!
Kanoniczny Zeus. Dobra, dalej go nie możemy ładować w dalszym ciągu. Tu jest ten Mule Kick, ale no on też nam nie jest zbytnio potrzebny. Natomiast co by się nam przydało? Nóż Bowiego. Nóż Bowiego jest o tyle dobry, zastępuje nam właśnie ten oryginalny atak. I do rundy 9 zabija wszystko na hita. Zabija wszystko jak leci na jednego strzała, bo jest potężny. Teraz myślę, że na dwa strzały normalnego zombiaka. Te zombie nowa być może dalej będzie na jeden strzał brał? Zobaczymy.
I'm gonna cut him up!
Na pewno pełzaki zabija. To mogę... O, jestem bardziej niż pewny. Zombie nowa też zabija na strzała, bardzo dobrze w takim razie. Jednak nie wszystkie. Dobra, zdychać mi tutaj.
Those things To see the sunshine every once in a while.
No i dobra, zostały nam co? Dwa zombiaki, trzy. I to by było na tyle w tym odcinku. Popełnimy Despacito.
Eat it, you nasty squag!
I to będzie tyle. Czy to już? Jeszcze nie. Jeszcze jeden zombie gdzieś tutaj się... Nawet dwa. Dobra, czyli zombie nowa też już na dwa hity lecą.
K to the I to the A, zombie!
No ogólnie do tej dziewiątej rundy jest wyśmienitą bronią. To jest bardzo dobry pomysł, żeby ją wtedy kupić, bo można sobie zabijać po prostu uderzeniami wręcz, no to jest najbardziej punktogenne. No i dzięki temu sobie żyjemy. Dobra, kochani. Ja uruchamiam automatyczną wieżyczkę i uruchamiam też swoją śmierć. Więc dobra, niech to tam strzela, a ja co ja mam? Aha, bo one z dachu idą. A ja wam mogę w tym momencie tylko chyba podziękować za oglądanie. To był dopiero pierwsza z 11 map, jakie są w Call of Duty Black Ops 1, Kino der Toten. Myślę, że jedna z łatwiejszych map generalnie też, chociaż nie najłatwiejsza nawet w tej grze, bo w tej grze jest o wiele łatwiejsza jeszcze jedna mapa, ale mniejsza o to. Więc tak. Było dosyć łatwo, było fajnie.
Whatever. Even a blind squirrel is right twice a day.
Kino der Toten to jest cudowna mapa, a ja cieszę się, że mogłem ją dla was nagrać. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku trybu zombie do gry Call of Duty Black Ops. Trzymajcie się, cześć.